W tym wideo opowiem, w jaki sposób amerykańscy żołnierze uczą się języka obcego najszybciej na świecie, jak przebiega ich nauka oraz jakie lekcje możesz z tego wyciągnąć dla siebie. Ja mam na imię Arek, uczę angielskiego mówienia w języku angielskim prawie 10 lat. Osoby dorosłe, przedsiębiorców, specjalistów. Także również podzielę się swoim punktem widzenia w tym zakresie, czyli co i dlaczego działa dla wojskowych z USA, że potrafią nauczyć się języka obcego od 6 do 16 miesięcy. Skuteczność tego, że żołnierze uczą się języka obcego, opiera się o cztery aspekty i o tym powiem zaraz w tym filmie. Żołnierze z USA znani są z tego, że uczą się języka obcego niezwykle szybko i muszą ten znać język bardzo dobrze, ponieważ w wielu sytuacjach wywiadowczych znajomość języka może uratować ich życie. Wyobraź sobie, że jesteś takim żołnierzem, zostałeś przeniesiony do innego kraju i w krytycznej sytuacji musisz dogadać się po arabsku w dialekcie egipskim. Nie dość, że po arabsku, to jeszcze w jakimś dialekcie. Nieźle. Nie możesz jakoś się porozumiewać, dogadywać, tylko musisz władać językiem płynnie, by zebrać dane wywiadowcze w celu uniknięcia zasadzki śmierci. Musisz zrozumieć, co się dzieje. Dlatego żołnierze, aby szybko nauczyć się języka obcego, uczestniczą w niezwykle intensywnych programach z naprawdę imponującymi wynikami. Gdzie się uczą oraz jak wygląda proces? Wojskowy program językowy odbywa się w Defense Language Institute w Kalifornii. Jest to największa i najskuteczniejsza i najefektywniejsza instytucja języków obcych w Stanach, która kształci ponad 350 tysięcy kursantów rocznie. W tym instytucie szkolą się pracownicy federalni, czyli FBI, DEA, Patrol Graniczny czy Straż Przybrzeżna. Wojskowi, którzy ukończą kurs, pracują m.in. nad tłumaczeniem ściśle tajnych dokumentów i nawiązywaniem kontaktu z żołnierzami i siłami sojuszniczymi, a na linii frontu ta umiejętność komunikacji może być kluczowa. Żołnierze, którzy mogą zostać wysłani na przykład na misję do Afganistanu, otrzymaliby właśnie intensywne szkolenie językowe w Defense Language Institute. Jak wygląda zatem szkolenie? Wojskowi ciężko pracują na bardzo intensywnych zajęciach językowych. Uczą się języka 7 godzin dziennie, z przerwami po 10 minut, 5 dni w tygodniu. Uwaga, 7 godzin dziennie. Dodatkowo mają pracę domową, która zajmuje kilka godzin. Poza nauką mają również inne obowiązki związane ze służbą. Bo to jest prawdziwe wojsko. Żołnierze wstają o godzinie 5:30, ścielą łóżko, idą na apel, później mają zajęcia do 15:30 z przerwą na lunch. Gdy zajęcia się skończą, ubierają mundur i śpieszą się na godzinne ćwiczenia fizyczne. Po kolacji o 19 jest obowiązkowy czas nauki w sali. Mogą iść do biblioteki albo do swojego pokoju, by uczyć się do 21, a o 22 jest cisza nocna. Taki kurs trwa od 6 do ponad 16 miesięcy w zależności od języka, czyli na przykład nauka arabskiego czy koreańskiego trwa około 16 miesięcy z uwagi na to, że to trudny język dla nas wszystkich. Kurs łatwiejszych języków, na przykład francuskiego czy hiszpańskiego, trwają od 26 do 36 tygodni. Jeśli ty uczysz się języka latami, nie potrafisz mówić swobodnie, koniecznie zobacz to wideo do końca. Na początku wojskowi uczą się około 25-50 słów dziennie. Budują zdania, z czasem budują coraz dłuższe zdania.
i zwroty. By upewnić się, że studenci poprawnie zastosują wybrane słowa czy frazy, instruktorzy wykorzystują powtórki strukturalne. Student otrzymuje na przykład 25 nowych słów do nauczenia się. I przez cały dzień te słowa będą pojawiać się na lekcjach gramatyki w kółko, by te słowa przez nich zostały zapamiętane. Zgadnij, ile uczą się słów pod koniec kursu. Około 300 dziennie. Wniosek pierwszy. Amerykańscy żołnierze codziennie, intensywnie uczą się języka. Wiem, że większość ludzi nie ma tyle czasu na naukę jak oni, to jest jasne, ale pytanie do Ciebie. Ile w zeszłym tygodniu poświęciłeś czasu na naukę języka obcego? Godzinę? Dwie? Jeśli chcesz mieć efekty, to już teraz wiesz, że ta jedna godzina w tygodniu to jest niezwykle mało. Tak naprawdę przydałoby się jedna godzina dziennie lub więcej, jeśli chcesz mieć bardzo fajne i szybkie wyniki. Uczymy angielskiego osoby dorosłe i poświęcony czas jest niekluczowy, by nauczyć się mówić. Jeśli ktoś nie uczy się, po prostu nie będzie miał efektów. Niby to jest takie jasne, ale uwierz mi, że nie dla wszystkich. Wiele osób dorosłych myśli, że gdy zapisze się na kurs albo zacznie uczestniczyć w lekcjach, to jakoś sam ten język wejdzie do głowy. Mają jakąś nadzieję, że jakoś samo się to zrobi. Z mojego dziesięcioletniego doświadczenia powiem tak. Samo nie wejdzie. Zwróć też uwagę, ile wojskowi w Stanach uczą się dziennie słów. To nie są 3 słówka dziennie, tylko od 25 do 50 słów dziennie, by pod koniec zwiększyć ilość do aż 300. To, co nie pozwala na rozmawianie w języku obcym i rozumienie obcokrajowców, nie jest słabe opanowanie reguł gramatycznych, ale właśnie uboga znajomość słownictwa. Im więcej znasz, tym lepiej będziesz się komunikował. Nauka słownictwa jest zdecydowanie najważniejszą częścią procesu przyswajania języka obcego. W porównaniu z nią wszystkie inne kompetencje językowe nie są tak ważne. Możesz nie mieć najlepszego akcentu i możesz posługiwać się ubogą gramatyką, a i tak będziesz w stanie komunikować się w większości sytuacji, jeśli tylko masz duży zasób słów. Teraz już wiesz, dlaczego wojskowi tak intensywnie uczą się słownictwa. Idziemy dalej. Co wyróżnia szkolenie Defense Language Institute od innych, że żołnierze uczą się języka w tak krótkim czasie? Jeśli uczestnik uczy się na przykład rosyjskiego, to polecenia i gramatyka tłumaczona jest po angielsku, ale później instruktor przechodzi na rosyjski. Nie ma już języka angielskiego. Jeśli zajęcia dotyczą aspektów kulturowych, np. historii czy geografii, to ta lekcja jest w języku docelowym. Zdarza się niestety, że wiele osób po prostu nie rozumie, ale instruktorom chodzi o to, by student osłuchał się właśnie z językiem. Wyobraź sobie, że znasz trochę rosyjski i przez kilkadziesiąt minut ktoś opowiada o historii Związku Radzieckiego. Albo znasz trochę angielski i słuchasz wykładu o tym, jak powstały Stany Zjednoczone. Inna rzecz. Wojskowi uczestniczą w szkoleniach z języka obcego prowadzonego w całkowitej izolacji od języka angielskiego. Szkolenie językowe trwa od 1 do 3 dni i prowadzone jest poza placówką, wyłącznie w języku docelowym. Wydarzenie to ma na celu symulację rzeczywistych sytuacji życiowych i oferuje studentom możliwość zastosowania swoich umiejętności językowych, jednocześnie doświadczając kultury docelowej.
Celem kursu jest zwiększenie doświadczenia uczniów w nauce poprzez umożliwienie im interakcji w bardziej realistycznym środowisku niż to, które mogą napotkać w zwykłej klasie. W ośrodku Isomersi studenci angażują się w symulacje takie jak zatrudnianie tłumaczy do pomocy amerykańskim żołnierzom w terenie, uczestniczą w rozwiązywaniu sporów dotyczących wypadku drogowego lub wybierają lokalizację dla programu studiów za granicą, dzwoniąc do biur podróży i uczelni. W ten sposób chłoną język i praktykują. Co Ty możesz zrobić, by wdrożyć to swoje życie? Stwórz podobne warunki w swoim środowisku. Zmień język na platformach społecznościowych, zmień język w swoim telefonie. Zamiast polskiego radia słuchaj obcojęzyczne, czytaj prasę i książki w języku docelowym. Pamiętaj tylko, by szukać materiałów, które są nieco trudniejsze niż Twój obecny poziom językowy, by nie było za trudne, a z drugiej strony zbyt łatwe. Jeśli pracujesz z nauczycielem, stwórzcie sytuacje, z którymi spotkasz się w realnym życiu. Jeśli na przykład mój kursant chce radzić sobie w restauracji czy na lotnisku, to ja wcielam się w rolę kelnera albo strażnika granicznego, by kursant poczuł się właśnie jak w restauracji albo na lotnisku. Jeśli jest to nauka radzenia sobie w restauracji, na przykład wysyłam kursantowi menu podczas spotkania, wcielam się w kelnera i pytam się: What can I get you? Później poprawiam go, wysyłam słownictwo, którego nie znał, pomylił albo źle wypowiedział. Trzeci element tego szkolenia wojskowego to nauczyciel. Niestety to nie jest dobra wiadomość dla osób, które uczą się tylko same. Wojskowi mają instruktora, który wyjaśni, poprowadzi studenta i zmotywuje do nauki. Sam wiesz, że szukanie odpowiedzi samemu może trwać dość długo i nie masz pewności, czy na przykład danej frazy użyjesz prawidłowo. Szukanie niuansów czasami zajmuje bardzo dużo czasu, a nawet jak znajdziesz odpowiedź, to i tak nie masz 100% pewności, że tak można powiedzieć, na przykład w języku angielskim. Instruktorzy wojskowi są zazwyczaj cywilnymi native speakerami lub wysoko wykwalifikowanymi wojskowymi instruktorami językowymi, którzy przeszli kurs i byli na misji, czyli mają praktykę. Wszyscy instruktorzy są dwujęzyczni i potrafią wyjaśnić nawet najtrudniejsze zagadnienia gramatyczne i idiomy dialektów. Jakie płyną z tego wnioski? Instruktorzy to nie tylko native speakerzy. Dlaczego? Ponieważ nauka trwałaby znacznie dłużej lub w ogóle nie byłaby możliwa, ponieważ jeśli jesteś początkujący lub średnio zaawansowany, to jak masz porozumieć się ze swoim lektorem w kwestii gramatyki czy słownictwa, jeśli nie rozumiesz albo rozumiesz niewiele? Zdarzyło ci się kiedyś, że ktoś tłumaczył tobie gramatykę jedynie w języku obcym? Wyobraź sobie, że nie rozumiesz mieszanych okresów warunkowych i ktoś tobie zaczyna to tłumaczyć w języku obcym. No właśnie, dwujęzyczni nauczyciele znają bardzo dobrze dwa języki i oni najszybciej właśnie wyjaśnią niuanse językowe. Jeśli masz taką możliwość, ucz się z nauczycielem, który będzie dla ciebie osobistym coachem czy trenerem. Wiadomo, że gdy ma się osobistego trenera, to ma się po prostu szybsze rezultaty. Ostatnia rzecz.
Jaka jest główna umiejętność, na którą stawiają w programie? To dużo praktyki mówienia na zajęciach. Celem zajęć jest zawsze poprawa mówienia wraz z innymi umiejętnościami. Osoby, które będą działać w charakterze wojskowym, będą potrzebowały na przykład wydawać jasne polecenia w innym języku. Podczas izolacji językowej, o której mówiłem, studenci mają możliwość ćwiczenia mówienia w realistycznych sytuacjach, takich jak targowanie się na targu lub rezerwacja hotelu przez telefon. I teraz pytanie do Ciebie. Ile w zeszłym tygodniu rozmawiałeś po angielsku? 3, 2 godziny czy w ogóle? Pytanie drugie, ważniejsze. Ile czasu rozmawiałeś pod okiem kogoś, kto wyłapie Twoje błędy? Mówić można codziennie godzinami w języku obcym. Pytanie tylko, czy poprawnie. Jeśli chcesz dobitniej zrozumieć, dlaczego praktyka jest tak ważna, koniecznie zobacz to wideo. Bez tego nigdy nie nauczysz się mówić w języku obcym. Mogę się założyć.